Za co Jarosław Kaczyński straci immunitet? Adam Bielan straci immunitet europejski prawdopodobnie za przekręty, które robił w NCBR-ze. Michał Dworczyk może stracić immunitet za machlojki przy swojej skrzynce mailowej, gdzie próbował pozbyć się dowodów potencjalnie swojego przestępstwa. Wąsik i Kamiński, no cóż, ci to stracą, sami nie wiedzą za co, ale na pewno stracą te immunitety, bo katalog ich wykroczeń jest cholernie długi. Inni posłowie PiSu, polscy posłowie PiSu stracą swoje immunitety za małe wałki i wałeczki, nie mylić z wałami przeciwpowodziowymi. Ale czy Jarek Kaczyński może stracić immunitet? Może stracić immunitet za niszczenie wieńca, który jest co miesiąc składany pod pomnikiem ofiar smoleńskich. Może stracić immunitet za wyzywanie posłów, którzy też bywają przez niego obrażani. Może stracić immunitet za naruszenie nietykalności cielesnej prywatnej osoby. A może po prostu stracić immunitet za sprawstwo kierownicze. Czy wy już wiecie,